Witamy Was bardzo serdecznie. Właśnie siedzę na schodach prowadzących do tej jakże pięknej budowli. Jak widzicie, jest to stary dom mieszkalny. Co zresztą potwierdza fakt, że tutaj znajduje się sławojka na zewnątrz, w sensie toaleta, więc prawdopodobnie wewnątrz nie ma kibla. Ten piękny obiekt został najprawdopodobniej opuszczony kilka tygodni temu ze względu na prowadzoną tutaj niedaleko, nie widać przez te krzaki niestety, budowę wielkiego osiedla domów wielorodzinnych. Jesteśmy tu w zasadzie pierwszy raz, wcześniej tylko byliśmy tutaj na chwilkę sprawdzić, czy da się w ogóle wejść. Na szczęście się da, a całość i tak będzie nagrywana dość spontanicznie, więc zapraszam do zwiedzania.
Właśnie stoję na studni, w której może się znajdować woda do picia.
A nawet prawie na pewno się znajduje.
Się zaplątałem. Zobaczmy.
Mm.
Głęboka jest, tam widać wodę.
Mhm, a tu pod tą doniczką chyba, chyba znajdowała się, no, ręczna.
Pompa właśnie do...
Być może, znaczy nawet prawie na pewno.
Mam taki bardzo klimatyczny płotek. Zawsze mi się kojarzy on z wsią
Mhm. A teraz chyba udamy się do...
tegoż obiektu.
Tak. Pod spodem znajduje się taki śmieszny tunel. Kanał.
Mogło być to szambo.
Dobra, ładuj się. <laughs> e...
No raczej nie chcę tam wchodzić.
Widzom też chyba oszczędzimy tych widoków. W każdym razie jest to na pewno toaleta. Tu jeszcze zajrzę. A tu jakieś stare puszki. Udamy się teraz do tej śmiesznej, niewielkiej stodoły.
Jakieś ubrania?
Jak widzicie, jest zamknięta. A nie, otwarta.
O Jezus.
<laughs> Otwórz.
<laughs>
Myślałem, że na kłódkę jest zamknięta.
Właśnie. Przytrzymam.
Kurtka czyjaś. Śmierdzi menelem, więc pewnie tutaj śpi. Podhale siedemdziesiąt i łóżko. No, czyli weszliśmy do mieszkania
Bezdomnego.
bezdomnego. No, coś w ten deseń. Mydełko, higienę trzeba dbać.
Niestety nie da się wejść z parteru na górę, ale spróbujemy pod koniec materiału wdrapać się Tędy.
Ponieważ samo miejsce, jak widzicie, znajduje się przy skrzyżowaniu dość ruchliwym, nie chcemy na siebie skupiać niepotrzebnej uwagi.
Dokładnie. Teraz trzeba zmierzać do głównego budynku.
Wejście mamy tuż obok, ale co jest wewnątrz, nie wiemy. Czas na przygodę. <clears throat> Troszeczkę brudną.
Pajączek.
Pajączek, paje, pajęczynki widzę wszędzie. Ach, pokara mnie za niezabranie rękawic. Nawet nie wiem, jak tam jest.
Coś wspominałeś tam o wodzie. Powiedz, jak tam jest.
Właśnie. O, w mordę ile pająków. Jaszczurkę widzę na razie tylko.
O!
Młodą.
To był najprawdopodobniej w ogóle syp.
I kupę. O, jest woda.
Ee... Czekaj. To był prawdopodobnie jakiś syp na węgiel, ponieważ tu jeszcze widać resztki węgla.
No. No.
To teraz złażę ja. No więc tutaj <clears throat> jest woda i strasznie śmierdzi.
Już pokażę, co tu tak strasznie śmierdzi.
Jest.
No, oho, głęboko jest troszeczkę. Jakieś pozostałości po rurach. Tak strasznie śmierdzą te wszystkie ubrania, deski, te wszystkie śmieci na podłodze. O, tu mamy piec, albo przynajmniej jakąś jego część. O, a tu ktoś już widać był przed nami, bo widzę ślady buta. No, czas spróbować się przemieścić dalej. O, mam schody, jesteśmy uratowani. Jakieś regały.
Lepiej trzeba.
No, ojej.
Dobrze, masz zasady.
Bardzo dobrze. Tutaj uważaj, zmyła jest. Trzeba będzie coś wykombinować. Myślę, że jak będę na stałym gruncie, to się z wami skontaktujemy. Wyszliśmy już z zalanej piwnicy. Znajdujemy się teraz w pomieszczeniu, które można by określić jako taki przedsionek. Tu znajdują się drzwi wejściowe. To jest śmieszna sprawa. Chyba poprzedni właściciele tego mieszkania przykręcili tutaj klucz zapasowy na stałe. Może żeby się nie zgubił. Jak widzicie, złomiarze zdążyli już opędzlować wszystkie kable. Można by powiedzieć, że reagują szybciej niż oddział policji. Hmm, co jeszcze? Mamy tutaj bardzo ciekawe artefakty. Płynną marchewkę, nowość na rynku, oraz mniej płynną zupę, chyba pomidorowa.
Jeżeli chodzi o to pomieszczenie, to już chyba będzie wszystko. Myślę, że będziemy mogli się przenieść do kolejnego.
Stoję w salonie. Mamy tutaj meblościankę.
Meblo.
Książka Arkady Fiedler, Mały Bizon.
Super Bizon Combine.
Jakieś kieliszki, kubek. A tu na dole mamy przetwory. O, i zgniłe owoce.
Bananki.
To chyba nawet cytryna.
Mhm.
Tutaj dalej mamy różne
Papirus.
talerze. A co tam masz?
Harcerski ceremoniał chyba.
Święty obrazek.
Omul.
Amol. To taki lek, jakby ktoś nie wiedział. Kwiat i zgniłe ziemniaki chyba.
Dużo zgniłych rzeczy ogólnie tutaj jest.
Tak. Mamy tutaj otwieracz do piwa. Nie wiadomo, czy to był przez mieszkańców.
Właścicieli używany czy przez późniejszych bywalców.
Tapczan. Pod nim nic nie ma. Jest tu łopata i druga łopata. Prawdopodobnie te łopaty były potrzebne do wysypywania popiołu z pieca kaflowego.
Pieca kaflowego, no.
Tutaj ładny piec kaflowy mamy.
Z fajnym futrem stolik znajduje się w centrum salonu. I myślę, że to już będzie mniej więcej wszystko.
Tam ładny obraz święty.
Mhm. Przemieszczamy się dalej. Jesteśmy, tak przynajmniej nam się zdaje, że w kuchni. Zapraszam. Na ścianie możemy zaobserwować część dzwonka. Jego włącznik znajduje się, jest zamontowany na płocie przy ulicy. Na dole leży psie kojo, przynajmniej gabarytami na to wskazuje. Kosz pełen puszek po piwsku, woda. Tam jest wejście do toalety, ale to później. Piękny mebel z epoki P R L-u. Tam jakaś wielka puszka po piwie, keg, czy jak to tam się mówi. Tutaj na tej półce stoi wspomagacz na serducho i zepsuty jogurt, ale jogurt to nieważny jest. Ten wspomagacz na serducho mówi nam o tym, że tu być może mieszkały starsze osoby. Starsze osoby oraz młodsze. Ten dom był domem kontrastu. Proszę bardzo, takie piękne, kolorowe, podłogowe kafle zabawowe. Jakiś stary, brudny i syfiasty materac. Tutaj blat, na którym kiedyś był zlew, teraz już go nie ma. O, chyba tam jest dziura.
Tak, jest dziura na zlew.
O, świetnie, wszystko się układa tak jak chcieliśmy. Zepsuty chleb, mnóstwo cudownej żywności, która już się naprawdę dawno zepsuła. Robaczki, yy, Robale wstrętne. Yy, wystająca rura właśnie od zlewu. O, jakieś fajne piwo pirackie, osiem przecinek jeden procent. Mmm, ostre.
Wow. Ostre. Jak triple blond.
Pompowany ryż. <laughs> W sensie ten dmuchany, czy jakoś tam.
Tak.
Yy, kluski, krople do uszu, wedel. I takie o.
Słomki kręcone, ciekawe takie.
Słomki. Dla dzieci oczywiście. Yy, paragon z Biedry, czekaj, może będzie coś ciekawego.
Nivea! Po piwsku.
A żebyś wiedział, że tak będzie. Yy, a nie, doładowanie telefonu.
A, a.
A jednak, a jednak. To co, myślę, że przechodzimy dalej. Do toalety.
Jesteśmy w łazience. Tu mamy kibel. Lepiej nie wspominać o zawartości.
Mhm. Ususzona w każdym razie.
Tak. Co tu jest? Sprawozdanie z badań obok gaci.
Brudnych.
Brudnych w dodatku. Okno, jakaś półka, szafeczka z lustrem. I tu była wanna.
Ale ktoś ją zjadł.
Tak. Zjadł. Bardzo smaczna była, prawda?
<laughs>
Kranik i tyle. Mało jest w tej łazience.
I tyle.
Tak w ogóle, tak w ogóle nie wiem, czy czujesz?
Ale i tak jest fajna, mi się podobała.
Coś tam jest.
Piwnica pewnie.
A może?
Przyznaję się jednak, byłem w błędzie. Pod posadzką znajduje się styropian.
Na drzwiach mamy ręcznik.
Oto pomieszczenie apokalipsy!
O! O rany!
Zniszczony piec kaflowy, zepsuty telewizor i rozwalona lodówka. Proszę Państwa, działy się tutaj dantejskie sceny. I w sumie poza tym nic ciekawego tu nie ma. Oprócz tej pięknej komody. O ile tak to mogę nazwać.
Ktoś już zdążył wybić.
Za pomocą tej ceglastej cegły.
Bardzo możliwe.
Pewnie.
Ale tam chyba nic w środku nie ma. Fajne, fajne klucze.
Nie ma, sprawdzałem. I idziemy chyba już na kolejne piętro.
Drzwi. Na poddasze. Nie byle jakie, ale bez klamki. Trzeba sobie jakoś poradzić.
Ale drzwi z przesłaniem. Zu viel Alkohol macht dick und doof. Czyli zbyt wiele alkoholu robi cię grubym i głupim. Kolega nie jest ani gruby, chyba też głupi nie jest, więc alkohol w normie.
Otworzymy drzwi za pomocą łyżeczki. Takiej fajnej.
Mm. Tam jest jeszcze łyżka z połem, ale...
No.
Ale mniejsza o to.
Normalnie jakbym się włamywał. O.
Ale z ciebie włamywacz.
<laughs> Dobra, nieważne.
Dobra.
No i teraz idziemy na poddasze.
Z dwóch materiałów schody.
Oddaję teraz głos naszemu specjaliście od poddaszy.
Tu mamy wole oko z widokiem na ulicę.
I, i kibelek.
A, no tak. Poddasze te jest bardzo klimatyczne. Klimat utrzymują krokwie, to są krokwie i łaty i w ogóle cała konstrukcja poddasza.
Mhm. Linki do podwieszania prania.
Linki, tak, to nam mówi o tym, że była tu suszarnia do ubrań. W ogóle podłoga jest obłożona takimi styropianowymi
Pudełkami.
pudełkami. Ciekawe, co to było.
Może po jakichś na napojach. Tam masz chyba nazwę firmy.
Fock S A.
Będzie można potem sprawdzić.
No. Krzesło.
Zabawki dziecięce.
No i tam dalej się kryje coś ciekawego. To już jest zapowiedź, co będzie kryć się.
Obrotomierz.
I mamy tutaj części samochodowe, różne reflektory,
Zbiorniczki od płynu do spryskiwaczy.
lusterka.
Tak, jakieś pompki. Tutaj mamy jedną z nich. <clears throat> O, i tylna lampa zespolona od Mercedesa jakiegoś.
Tak. A tu kolejne mamy wole oko.
Dalej. Zaraz, zaraz pokażę. Jeszcze tylko te słoiczki tutaj. Słoiki.
Tym razem z widokiem na tory i wyschnięte jezioro. Kiedyś tu było jezioro.
Mhm.
Baniak na wino. Duży, pojemny.
Mhm. Okno na...
Przedszkole. <laughs> trzysta pięćdziesiąt złotych.
O!
Aleksander Dumas.
Królowa Margot.
Przechodzimy do następnego pomieszczenia. To zamkniemy.
Dziecięcego.
Czemu uważamy, że to pomieszczenie było dziecięce? Dlatego, bo tu mamy takie edukacyjne książki.
Kolorowe.
Tak, po angielsku. English Junior. No, mamy tam buty, kapcie.
Fajne kapcie. Komiksy różne właśnie te. Tutaj mnóstwo jest tych od angielskiego.
Tak, tak.
Chociaż Heineken to tak dzieci, wiesz.
<laughs> Tapczan taki stary bardzo.
Stary. Znaczy aż bardzo, tak bardzo to może nie. Tu chyba była tablica. Taka półeczka jest. I szafa.
No i teraz pytanie, co tu robi ocet? Gosposi w dodatku.
Gosposi.
Gosposi. I przetwór. Jakby nie zgłodniały, to...
I piguły.
Eee...
Magnezjum.
Ty.
No cóż, Nivea trochę się <laughs> zestarzała.
<laughs> A byłem pewien, że jeszcze świeżo rzucił.
Może otworzymy okno, trochę wpuścimy świeżego powietrza, bo tam na dole było tak zatęchłe, że już nas głowy zaczęły boleć. Prawie. Niedobór tlenu normalnie. Albo nadmiar pleśni w powietrzu. Takie piękne skrzyżowanie. Mmm, świeże powietrze. To co? Teraz spróbujemy wejść chyba do tej stodoły.
Tak.
To widzimy się przy stodole. Jak już obiecaliśmy, będziemy teraz próbować się dostać na górę. Tylko to będzie już taka misja ciężka.
No.
Trudna do zrealizowania ze względu na przypałowość miejsca. Dobra, próbujemy.
E, właśnie jestem już na górze.
Teraz moja kolej.
Właśnie. Pomęcz się teraz. Ha.
Ten cwaniak już wszedł i teraz mędrkuje.
Ha, ha, ha. O, dobrze.
Dobra. O! O!
O, i Zippo.
No. Ale śmierdzi. Ale jesteśmy na górze.
Stary. Zippo.
Nie, pewnie jakaś podróba. Ta, podróba.
A sprawdź, czy działa. Nie.
Znaczy wszystko jest, tylko benzyny nie ma. No ale jesteśmy w mieszkaniu kolejnego bezdomnego.
No, tu widać kalkulator ma... No.
Pewnie gdzieś drabinę muszą, muszą mieć skitraną w takim razie.
A on tu musi mieć y, ciepło nawet, bo zobacz ile tych syfu.
No. Śmierdzi w każdym razie.
No.
No i jak obiecaliśmy, byliśmy tutaj, a teraz wychodzimy i gdzieś jeszcze dokonamy podsumowania.
Tak.
Też tutaj są sznurki na pranie. Dobra.
Dobra.
Schodzimy.
Czas na podsumowanie. Obiekt bardzo mi się podobał z tego względu, że jest bardzo dobrze zachowany i świeżo opuszczony. Jeszcze pamiętam, jak jeździliśmy tutaj do szkoły, to widzieliśmy ludzi, którzy tutaj mieszkali. No i stwarza to bardzo ciekawy klimat.
Myślę mniej więcej to samo, co tutaj piernik, który przed chwilą się odzywał.
Tak.
Świetne było to, że właśnie było tyle wyposażenia, że jeszcze nie zostało tutaj zasiane takie spustoszenie jak w wielu innych opuszczonych miejscach. W każdym pomieszczeniu było coś ciekawego, co warto było pokazać. I to mi się naprawdę bardzo podobało. I myślę, że w tym miejscu możemy się już z wami pożegnać. Więc do zobaczenia w następnym odcinku.
Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Właśnie stoję na studni.
<laughs> Kichnął.
Dobra, koniec. Tutaj ponętne spojrzenie na gazecie. Bez gluten. Ale coś bez glutenu. Czy to jest bez gluten po prostu? Jakiś proszek.
Bez gluten po prostu. Więc do zobaczenia w następnym od...
Więc do zobaczenia w kolejnym... A więc do zobaczenia, nie więc w następnym odcinku.
Kurwa! No. <laughs> No.
Jeszcze raz. <laughs>